To jest tak. Ty mi mówisz o tym twoim Bogu, o dobrych rzeczach. Okej, ja cię szanuję, mi się to nawet podoba, ale ja nie potrafię tak żyć. Ja próbowałem być dobry, próbowałem żyć tak jak ty mówisz i nic mi z tego nie wyszło. Naprawdę się starałem, sorry, ale to nie jest dla mnie.
Wiesz co, to ja ci coś opowiem. Wyobraź sobie taką sytuację. Szukasz pracy i okazuje się, że jest praca na wieży sygnałowej. To jest taka wieża, która raz na pół godziny ma dawać sygnał dźwiękowy. Rozumiesz? Buu. No i idziesz na rozmowę z kierownikiem. I kierownik zadaje pytanie. Czy czytał pan instrukcję? Ty mówisz, oczywiście, że czytałem. Wszystko pan rozumie? Oczywiście, że rozumiem. Więc ma pan pracę. Prawda jest taka, że nie czytałeś żadnej instrukcji, a nawet nie wiedziałeś o tym, że jest instrukcja. Nie chciałeś stracić pracy, więc udawałeś, że czytałeś. Jesteś pierwszy dzień w pracy i przychodzi czas, żeby dać sygnał, ale ty nie wiesz jak.
Jak to działa? No działaj! No działaj! No nie, to wtopa. No to miałem pracę.
I po wielu dniach przychodzi odwiedzić cię gość, znajomy, który wcześniej tam pracował. No i pyta, jak się tam masz i w ogóle. No i ty opowiadasz, jaka to strasznie ciężka praca, że ty nie wyrabiasz, że ty chyba sobie dasz z tym spokój. A on taki zdziwiony pyta, czy coś przestało działać? Próbowałeś robić to własnymi siłami, a trzeba było wpuścić do tego moc. Nie czytałeś instrukcji. I jest wielu ludzi takich jak ty, którzy próbują żyć tak jak mówi Bóg, ale swoimi własnymi siłami. Jest im bardzo ciężko i przez jakiś czas próbują, ale potem się poddają. Nie wiedzą o tym, że trzeba wpuścić do swojego życia Bożą moc i tylko wtedy można tak żyć. To jest instrukcja. Zacznij to czytać i zobaczysz, że rzeczy są inne niż myślałeś.